Tak więc no siema, witajcie w mojej serwerowni. Dzisiaj będzie troszeczkę o backupach i dlaczego to robię, dlaczego nie i tak dalej. Kurde, bo ogólnie wyszedłem to już z wprawy w ogóle z nagrywaniem, ale nieważne. Tak więc no siema, witam was w ogóle dzisiaj w mojej serwerowni. O ile można to w ogóle nazwać serwerownią, ale ten, kto w ogóle zauważy różnicę między poprzednim filmem, gdzie był wjazd na serwerownię z Wojtrixem, by the way, zapraszam tutaj, jeżeli ktoś jeszcze tego nie widział. Ciekawe, czy ktoś z was zauważy różnicę między tamtym filmem a tym, co się tutaj zmieniło. Piszcie w komentarzach. Dobra, tak więc ogólnie ludzie dzielą się na dwie różne grupy. Ci, co zrobili backup lub ci, co dopiero go zaczną robić. Tak więc, jako że backup to zawsze backup, a wiecie, jaki ja jestem, jeżeli o to chodzi. Ale hej, zawsze jest szansa, że ten serwer może mi paść albo kontroler w nim, co jest faktycznie parę procent szans, albo nawet poniżej procenta, nawet nie wiem ile dokładnie, ale jest szansa. A wiecie, że ja, jeżeli chodzi o kopie zapasowe, to mam troszkę ten, no to zobaczycie następny odcinek z tego. Ogólnie jestem tu w serwerowni, fakt, że jest tego troszkę do zgrania, ale jednak troszeczkę jest. Myślę, że tych serwerów nie słyszycie tutaj za głośno, ale chyba mi to wybaczycie. Hello, serwerownia. Ale to, co tutaj ogólnie widzicie, to tutaj jest główny storage dla tych dwóch serwerów, gdzie są maszyny wirtualne. I na tym serwerze jest chyba 9, to jest 9-terabajtowa macierz, tak jak już pewnie wiecie, ale mam tutaj kupiony od jakiegoś czasu i nawet nie wiem, gdzie on mi teraz leży, a leży tutaj. Kupiłem sobie taki dysk, to jest 8 czy 6 terabajtowy, już nawet nie pamiętam, to jest ten Seagate, którego widzieliście odcinek z Wojtrixem, który nagraliśmy. Przywiozę tutaj sobie tego SFF-a po to, aby sobie wziąć i skopiować dane z tego serwera na osobny fizyczny dysk, bo jest zawsze jakaś szansa, że ten serwer może paść, a wiecie, teraz się zbliża lato, sezon burzowy, więc ogólnie daleko jest to troszeczkę ode mnie i mogę zdążyć nie dojechać, a wolę sobie zrobić raz na ten jakiś czas tą kopię zapasową. W ogóle ten, kto widzi tutaj różnicę względem poprzedniego filmika z Wojtkiem, to zapraszam tutaj. Możecie pisać w komentarzach, co się tutaj zmieniło. Więc przywiozłem sobie tego Della, tu jest już ten mój 4-terabajtowy dysk twardy. Też sobie trochę danych chcę zsynchronizować z tą macierzą, która jest tutaj. Ogólnie danych jest do zgrania z jakichś 6 terabajtów chyba, więc troszeczkę to potrwa. Nie będziecie oczywiście tutaj widzieć w tym filmiku wszystkiego, no bo nie chcę was z tym zamęczać, bo hello, co może być ciekawego w kopiowaniu 6 terabajtów danych? No ale never mind. By the way, już ją czyściłem, bo tu było max. Było wolnych bodajże 100 gigabajtów chyba, albo i 50 gigabajtów.
Ogólnie samą tą serwerownią, jeżeli nie wiecie, sobie zarządzam przez sieć VPN, Virtual Private Network. Mam sobie coś takiego tutaj postawione na jednej z wirtualek, które tutaj sobie działają. No jednak wiecie co, podłączenie dysku twardego do komputera, czy <laughs> wiecie, podłączanie dysku zdalnie to troszeczkę się mija z celem, no bo hej, on jest niepodłączony, więc się nie da, no po prostu się nie da. Więc muszę tutaj raz na jakiś czas faktycznie przyjechać i sobie tutaj coś porobić. Zwłaszcza, że teraz będę miał troszeczkę czasu, to sobie znowu tu poprzeglądam serwery, wejdę, wiecie, przez Ilo czy przez Deraka i sobie poprzeglądam wszystko, ale to nie na ten odcinek. Tak więc co, ja sobie podłączam tego Della SFF tutaj, w ogóle mam nadzieję, że tu złączę jakieś wolne, że tu znajdę jakieś wolne złącze do zasilania, bo coś już czuję, że ten UPS już jest chyba pełny. Jeszcze jak na razie nie przenosiłem tutaj tego wielkiego zasilacza awaryjnego, którego widzieliście na poprzednich odcinkach. Na razie jeszcze jest tutaj ten stary, ponieważ jest on jeszcze w testach u mnie w domu. A szczerze mówiąc troszeczkę mi się nie wydaje, aby tutaj to jakoś bardzo mocno pasowało, ale ewentualnie dajcie znać. W ogóle chciałem go dać tutaj na dół, ale jeszcze się to zobaczy. Może wpadnie tutaj do mnie jakaś osoba, która mi z tym pomoże. Już w ogóle dogadywuję to. W ogóle tam widzicie znowu to piękne podłączenie <laughs> wody z tyłu serwerów, ale nie, te serwery nie są chłodzone cieczą, spokojnie. No i ten router pająk. W ogóle teraz sobie podłączymy tutaj ten dysk twardy, bo jako że w końcu udało mi się zamknąć tego Della, bo tutaj były w ogóle 3 dyski twarde podpięte, ale to wolałbym pominąć. To sobie go w końcu podłączę od tego czasu, kiedy go faktycznie kupiłem, wtedy robiłem jego kopię zapasową i to jest 8 terabajtowy, już nawet zapomniałem. Ale hej, 6 czy 8 terabajtów, jakie to ma znaczenie? Przecież to i tak jest mało dla mnie. Ale osoby, które mają po ileś tam set gigabajtów dyski w komputerach, to naprawdę wam szczerze mówiąc zazdroszczę, że się po prostu w tym mieścicie, bo u mnie to tak troszeczkę nie bardzo. Dobra, ten dysk tu będzie podłączony faktycznie tylko i wyłącznie na parę godzin, bo po prostu na zgranie całego serwera, więc będzie to na razie tak. Dobrze się obawiałem, tu już nie ma miejsca, by podłączyć ten komputer. Kurde, muszę się wpiąć bezpośrednio chyba w listwę, która jest o tu. A tu widzicie moje dwa firewalle, które właśnie śpią. Dobra, komputer już jest podpięty, trwało to dosłownie minutę, podłączenie LAN-a i kabla zasilającego. W ogóle wyobrażacie to sobie, że w tym komputerku teraz jest ponad 12 terabajtów miejsca na dane. 8 terabajtów plus 4 terabajtowy HDD, więc wow, w tak malutkiej obudowie naprawdę mega. Jeszcze w ogóle z tą kartą graficzną i z tym procesorem, no to już <laughs> chyba w ogóle. No, więc skopiujemy.
Halo, żyjesz? Żyjesz. No. A tu w ogóle widzicie 1-terabajtowy na kopie zapasowe maszyn wirtualnych i tak dalej. Kopie się robią raz dziennie, więc no. Dobra, tak więc komputer sobie mamy podłączony. Ja sobie teraz jeszcze tu zerknę, jak mi tylko to ucieknie. No out mi stąd. Tak, w ogóle widzicie, że ten 8-terabajtowy dysk jest zapełniony w niemalże w 100%. Wiem na pewno, w ogóle kopia całości to była 1 marca, mamy 11 czerwca. Ja w tym momencie formatuję ten dysk, bo nie jest mi to nic tutaj z tego potrzebne. Wiecie, to jest tylko kopia zapasowa w razie czego. Zrobię oczywiście, że szybkie formatowanie. Tak, wiem, że wszystko usunie. Wow. Sformatowanie 8-terabajtowego dysku twardego w 10 sekund. No, fajnie. Dobra, więc zerknijmy sobie, ile jest danych do zgrania. <laughs> Mamy 5 terabajtów danych do zgrania. 71 tysięcy plików. To nie jest aż tak dużo, tak szczerze mówiąc. Więc będzie ciekawie. Chociaż nie, czekaj, wróć, muszę to tu zrobić. Dobra, tak więc ogólnie sobie myślę tu w miarę ogarnąłem i ja tu nie będę w ogóle czekać 8 czy 13 godzin, aż to się skopiuje na ten dysk, bo to jest szczerze serio. Nie chcę czasu marnować, wiecie, o co chodzi. Nie wiem, czy w ogóle nie słyszycie, ale tam obok ktoś jest. Niezła beka. No, tak więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Fakt, że on był taki troszkę mało, myślę, ale będzie się wam trzęsło wszystko. Myślę, że się wam w ogóle spodobało to, co widzieliście. Dajcie znać w komentarzu, czy w ogóle zrobiliście teraz jakąś kopię zapasową, bo szczerze to jest dobra rzecz. Ja robię, fakt, że jeszcze nic nie straciłem, odpukać niemalowane, poza jednym padniętym dyskiem jakieś 10 lat temu, ale to temat na inną historię. Tak więc wielkie dzięki, że się wam spodobało, że zostawcie tam na dole łapkę w górę, jeżeli się wam spodobało, no i subskrypcję, jeżeli jesteście tutaj nowi. Tak więc wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Ja zostawiam tu ten SFF, niech się to kopiuje, później tu jutro wrócę, aż się to skopiuje, odłączę i wezmę go do domu. Tak więc wielkie dzięki i na razie.